Dzień dobry, witam Was na torze w Poznaniu. Nie jest to weekend wyścigowy, a treningi przed weekendem. My zaczynamy nową serię. Staramy się pokazywać motorsport z bliska na innych kanałach, bo motorsport jest śliczny, wyścigi są śliczne. Jest z nami dzisiaj Adam z kanału Motokuncik. Dzień dobry.
Cześć, witam widzów Jachu Racing i bardzo się cieszę z tego powodu, że przyjechałem. Jachu napisał do mnie wczoraj, słuchajcie, wiadomość na Instagramie. No słuchajcie, od razu miałem ciary, mówię lecę. Zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby tu przyjechać.
Bo ty wiesz, czym to się je, tak?
Tak jest, kocham motorsport od urodzenia.
Jak
Byłem małym bajtlem, nie mogłem, chciałem zawsze być kierowcą wyścigowym F1, ale słuchajcie, losy różnie się toczą, nie zawsze się uda. Ważne jest to, że mogę obcować z motorsportem nawet w takim wieku, jakim mam.
motorsport jest dla każdego, dla takiego i dla takiego.
Tak jest.
Niestety jest drogi i wymaga poświęceń, ale staramy się wam go pokazywać. Zapraszam do środka, bo sesja się zaczęła. Ja wsiadam, rozgrzewam auto, zaraz wracam do was.
A ja czekam, jak tylko samochód będzie rozgrzany, słuchajcie, wsiadam i jedziemy, nie mogę się doczekać.
Ty też kiedyś będziesz miał kanał na YouTubie?
Nie zapomnij podbić mojego filmu. To jest nowa funkcja na YouTube. Możesz zrobić to 3 razy w tygodniu. Jest to dla mnie bardzo ważne, żeby materiały dla małego twórcy trafiały do jak najszerszego grona odbiorców.
Powiedz mi, Adam, czym jeździłeś i czy się spodziewasz, jakie mogą być wrażenia w Porszaku?
Powiem ci tak, widziałem, gdzie hamujesz. To przede wszystkim. I widziałem, jaka była prędkość, wiesz. Mniej więcej wiem, no było tam grubo ponad 240.
240, coś takiego, no.
No to jednak mam dobre oko. Powiem ci tak, ja tymi autami, którymi ja jeździłem tutaj na torze, to maksymalnie miałem gdzieś tam w okolicy 210.
To i tak dużo. Na tą krótką, prostą nawiać się z taką prędkością to jest co robić.
Tak, IS-em no to wiadomo, masz, nie wiem, 170, 180 musi być szybki IS, żeby tyle miał. Ale wiesz, ta różnica między 210 a 240, gdzie zbliżasz się do tego zakrętu, to wiesz, powiem ci, że trochę jestem bardzo ciekawy i spodziewam się, że będzie naprawdę grubo, że będzie grubo.
Do punktu, do...
No,
Ja potrzebowałem paru kółek, żeby się wjechać, żeby rozgrzać to wszystko, sprawdzić samochód, bo żeśmy wszystko rozebrali, więc potrzebuję jeszcze parę kółek, żeby zobaczyć, czy jest wszystko ok, czy się nic nie rozkręca. Też miałem takie dziwne dźwięki i wydawało tak, jakby coś pukało, dzwoniło, później patrzę, a pas lata, żeśmy nie zapięli fotela pasażera i wszystkie pasy robiły co chciały.
no tak, bo to musi być zapięte. W każdym razie, jak sobie popatrzyłem właśnie, gdzie hamujesz, jak Szybko dochodzisz do tego zakrętu i jak go łamiesz. Uświadomiłem sobie taką różnicę, że ile ja musiałbym potrzebować, żeby wjeździć się w tak szybki samochód, wiesz. Oczywiście to jest jeszcze temat tego typu, że ty jeździsz od takiego i to jest bardzo duża różnica.
Ale cały czas każdego dnia uczysz się czegoś nowego.
I go tam przesuwasz ten moment i tak dalej, wiesz. Ja jeździłeś naszą wyścigówką na Nürburgringu, ja na przykład nią też musiałem tutaj na torze nauczyć się jeździć, bo ona ma bardzo dużo trakcji, a ma mało mocy. Nie wiem, czy to podzielasz?
Ja starałem się, z racji, że to nie moje auto, podchodziłem z dozą ostrożności do tego.
A, no to wiadomo, nie?
Przyznam się, że nie wyłączyłem kontroli trakcji. Starałem się skupiać na tym, żeby te parę kółek, no chyba 6 kółek tylko zrobiłem, tylko albo aż, bo to prawie 100 km jest, czy ponad kilometrów zrobiłem.
A co to 100 kilometrów na Nürburgringu? <laughs>
No, to jest tylko 6 kółek, więc tak jak mówisz, bardzo mało mocy, ale fajne auto.
Tak jest.
Szkoda tylko, że nie słychać było dźwięku.
Dźwięku.
Tak jak brakuje, żebyś wiedział, kiedy zmieniać te biegi.
Tego brakuje, tak. Tak.
Parę tam niuansów powiedziałem, co bym poprawił, ale zajebiście też zapraszam z chęcią na Nürburgring, żebyście sobie polatali. Nie mógłbym pojechać tam i nie zrobić tego.
Powiem Ci tak, ja tutaj najbardziej jestem ciekawy właśnie hamowania i trakcji przyczepności tego samochodu, wiesz, jak on daleko ma przesuniętą tą granicę, nie?
On jest taki specyficzny, bo jest strasznie, strasznie czuły i sam zobaczysz, nie chcę zapeszać.
<laughs> Dobra, dobra.
Nie przedłużamy, zakładamy koła, opuszczamy, pakuj się i lecimy.
Siadamy i jedziemy. Tak.
Tak jak już wspomniałem, to jest pierwszy odcinek większej serii. Będę starał się regularnie na tor do mojego Porszaka zapraszać, no, znane osobowości z motoryzacji i nie tylko. Cel jest taki, żeby szerzyć profesjonalny motorsport, profesjonalne wyścigi. Dajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć, a ja postaram się z tą osobą skontaktować. W tym momencie chciałbym podziękować Adamowi za to, że odważył się jako pierwszy usiąść na moim prawym fotelu.
Ja też.
Zapięte, także...
Chyba się nie obrazisz, jak zrobimy więcej kółek, to nie?
Nie, gdzie? W życiu?
No i nic.
Czekam.
A jak wrażenia pierwsze?
Zajebiście.
Co tam się stało?
<laughs> Petarda.
Nie mam pojęcia.
No czerwone. Ale nie wiemy, co się stało, nie widzieliśmy.
Się zapytać. Musiało za nami od razu.
Ale powiem ci, hamulce. Hamulce to jest po prostu...
Ale jeszcze to nie było takie, wiesz, hamowanie porządne. To było na razie takie wyczuwanie, no bo bez ABS-u też sobie nie.
A poza tym też chcesz to właśnie rozgrzać opony jeszcze i tak dalej. Tutaj właśnie widziałem na tym.
Na końcu się starałem, żeby utrzymać jak najdłużej. Paweł, idź zapytaj.
Dobra, idę spytać już.
Co się dzieje, panowie?
No co?
Pojedziecie dzisiaj czy nie?
Myślę, że Jachu mnie po prostu na razie przyzwyczaja, to było specjalnie.
To już koniec, koniec na dziś.
<laughs>
<laughs> Koniec jazdy. Zobaczymy. Coś się stało na torze, czekamy na rozwój sytuacji. Pierwsze wrażenia są, ale wszystko zimne, więc ciężko, ciężko ocenić tak naprawdę.
Tak jest, właśnie tak jak...
Tak jak <laughs> Jachu mówi.
Tak jak Jachu mówi, tak jest, słuchajcie, wyczuwa samochód, hamulce i tak dalej, ale i tak jest dobrze, bardzo mi się podoba. No, na razie te hamulce najbardziej wyczułem i przyczepność, podobało mi się właśnie, jak on na szatanie tak precyzyjnie po prostu wyszedł. W lekkim takim uślizgu, to jest piękne po prostu, no.
Uślizgu, no.
O, są wieści.
Tak.
Przed pierwszym lewym Audi się skasowało i raczej 45 minut, coś takiego. Więc nie ma sensu siedzieć w aucie.
W tym momencie dowiadujemy się o bardzo smutnej informacji. Szymon Banaś, którego możecie kojarzyć z materiałów Sportimao, niestety wypadł z bardzo dużą prędkością i uderzył w bandę. Zdarza się tak. Cieszę się, że się nic nie stało. Oczywiście Szymon wrzucił i opowie trochę więcej z jego perspektywy, jak to wyglądało. Z tego, co mogę wam powiedzieć, widziałem, że troszkę za mocno wjechał, ściął tarkę, podbiło auto i w pewnym momencie już było za późno na cokolwiek. Pierwsze uderzenie przodem, drugie uderzenie tyłem. Najważniejsze, że samochód wszystko przyjął i nikomu nic nie jest. Takie rzeczy się zdarzają. Auta są tak przygotowane, żeby przyjmować takie uderzenia. Szymon, mogę tobie powiedzieć, że byś się nie poddawał. Cieszę się, że wchodzisz w ten profesjonalny motorsport i zapraszam częściej na tor. Nie było okazji porozmawiać, nie chciałem podchodzić po tym wszystkim, bo domyślam się, że humor i uśmiechu na twarzy nie było. Mam nadzieję, że wrócisz jak najszybciej. Trzymam kciuki, żeby odbudowa była jak najtańsza.
Jest dobrze. Grunt to się dobrze przypiąć.
Stawiamy, czy teraz zrobią chociaż kółko? <laughs>
Kółko na pewno, bo Jachu wyjechał pierwszy. Kółko na pewno zrobi, ale przy drugim może być cienko.
Jak?
Zrobiłeś mi dzień. Najwyższy stopień ekscytacji. No, naprawdę. Cały czas mam tętno podwyższone, powiem ci tak.
Tak, tak.
Jachu to naprawdę jest, no powiem wam, pierwsza liga, zapierdziela tak, że czuję samochód, to jest właśnie fajne. Zresztą tak jak mówiłeś, Porsche jest takie, że jest precyzyjne. Ale też nie wybacza błędów.
To jest narzędzie. Tak, tak, to jest takie narzędzie.
A, widzisz, nie?
No to widzieliśmy <laughs> przed chwilą, że tutaj tor niestety nie wybacza błędów i drobne błędy możesz korygować, ale w tym momencie już jest za późno i po to całe życie ćwiczysz, żeby nie doprowadzić do tego, że jest za późno.
<laughs> Tak jest. Tak jest. No właśnie o to chodzi, żeby też, wiesz, coraz dalej przesuwać granice.
Przesuwać tą granicę.
No dzisiaj testowałeś też samochód bez ABS-u, więc to była dodatkowa jakaś tam...
Tak. Dodatkowe utrudnienia, nie powiem, że nie. Troszkę inaczej jechać z duszą na ramieniu, że wiesz, że hamowanie zależy tylko i wyłącznie od ciebie, jak mocno wciśniesz, w jaki sposób, jak progresywnie, czy uderzysz, czy naciśniesz i odpuścisz. No to są niuanse, ale...
No są niuanse, jeszcze tak jak wieziesz pasażera, też jest inny balans auta, prawda?
Dokładnie.
Też masz w głowie, że kogoś wieziesz, więc też chcesz, żeby było bezpiecznie, prawda?
Samochody cywilne dookoła, bo to wyścigówka, jak się oprzesz, to nie ma problemu, ale cywil nagle trzeba tam...
No właśnie. A jeszcze jak jedzie wyścigówka i druga wyścigówka, to ci kierowcy też inaczej reagują, inaczej wiedzą, co się zmienia i tak dalej, a jedzie cywil, który na przykład wjechał pierwszy raz na tor, no to jest w ogóle katastrofa, no to jest katastrofa.
Tak. Zdarzało się wiele sytuacji, że ktoś nie znał nitki, hamował od wewnątrz, ale to nie na tym kanale.
Tak, nie na tym kanale, tak jest. Tu rozmawiamy o motorsporcie, o prawdziwym ściganiu, o prawdziwych wyścigówkach takich z krwi i kości, także to wszystko było. Pomimo, że to nie są wyścigi takie prawdziwe, jest po prostu trening, ale po to są treningi, żebyś mógł w wyścigu jechać później szybciej i jeszcze szybciej, dokładnie.
Ja bardzo... Jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, jeszcze precyzyjniej. Ja się cieszę, że masz uśmiech na twarzy.
No nie, no jest po prostu petarda.
Bardzo dziękuję.
Ja ci bardzo dziękuję, naprawdę.
Dziękuję, że do mnie wpadłeś.
<laughs> Super.
Wpadajcie na kanał.
I wpadajcie też na kanał, bo pewnie u was jesteście.
U nas jesteśmy, u nas jesteśmy.
Także oglądajcie, udostępniajcie, niech się niesie i niech młodzi kierowcy idą w górę. Polskie nazwiska, niech się wszystko niesie. Jeszcze raz dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję i do zobaczonka.
Wszystkiego dobrego.
Po części z Adamem mieliśmy jeszcze trochę czasu, więc przeznaczyliśmy ten czas na to, żeby podzielić się wrażeniami z moim partnerem, czyli z firmą King Tony. Na początku roku obiecałem im, że zobaczą i na własnej skórze przeżyją przejazd na prawym fotelu Porszakiem.
Ficou viciada aqui, aqui é só pentada.
Masz tu klimę?
Tak.
Włączona jest.
Odpaliłem już.
Nie!
To tak spadał, nie? I ja nic nie widziałam. Ale petarda, ja... Mega.
Peterson CK. Opowiedz coś więcej na temat samej logistyki na danym torze. Czy jako puchar zawsze macie do dyspozycji miejsca w boksach, czy wymaga to rezerwacji i oczywiście opłaty? Sama logistyka na torze jest stosunkowo prosta, bo przyjeżdżamy, wszyscy wiedzą, jest już rozplanowane, kto w jakim boksie stoi, z jakimi samochodami, co i jak. Jesteśmy kierowani, oczywiście na początku jadą tiry, później my jako busy. Wszyscy się rozstawiają, rozpakowują i następnego dnia rano zaczynamy wyścigi czy tam treningi. Czy jako puchar zawsze mamy miejsce do dyspozycji w boksach? Boksy oczywiście są płatne, nie ma nic za darmo, oprócz wpisowego musimy zapłacić za boksy. Jest to dosyć droga zabawa. Oddzielnie płacimy za boksy w dzień treningowy, oddzielnie płacimy boksy w weekend wyścigowy. Jest to wbrew pozorom dosyć duży koszt w skali roku taki boks. Jak wygląda relacja między polskimi zespołami, szczególnie z PTT czy Porsche Racing? Z chłopakami zawsze zbiję piątkę, przywitam się, porozmawiam. Myślę, że i dla nich, i dla nas byłoby łatwiej, jak wszystkie zespoły byłyby zagraniczne. Jest tak, że wszyscy porównują się do siebie bardzo intensywnie, zwraca się jako na Polaków między sobą większą uwagę. Jeżeli chodzi o zagraniczne zespoły, to mniej się przywiązuje do tego uwagi. Może wiąże się to z tym, że jednak jesteśmy bardzo mocni w tym pucharze. Zazwyczaj pierwsze miejsce to są Polacy, najszybsze polskie zespoły, więc raczej relacje są pozytywne. Wszystkimi zawodnikami się zawsze na briefingu witamy, rozmawiamy. Jak oceniasz poziom zawodników i samego pucharu? Spodziewałeś się cięższej rywalizacji, bo od razu wszedłeś w zasadzie w top 5. Nie wiedziałem, czego się spodziewać po tym na początku tego sezonu. Auto było dla nas nowe, zespół jest dla nas świeży. Z niektórymi zawodnikami wcześniej już się ścigałem, znałem ich tempo. Czasem spotykaliśmy się na treningach, więc jeżeli chodzi o top 5, myślę, że w niektórych momentach było top 3, już jesteśmy bardziej bliżej teraz czołówki. Nie miałem pojęcia, jak pójdzie, ale z racji mojego doświadczenia liczyliśmy na to, że będzie po prostu szybko. Kolejne pytanie od Dawida. Jak zwykle świetna robota całego zespołu. Dziękuję. Jakby nie wypaliło z ciepłymi krajami, to odkurzysz Bawarę na Super OS. Może oznacz hotel, to polecimy im po Google. To jest nawiązanie, to pytanie nawiązuje do odcinka z Oschersleben, w którym mieliśmy, znaczy chłopaki mieli bardzo słaby nocleg. Niestety czasem tak się zdarza, tych hotelów, które przerobiliśmy w tym sezonie. Ale wracając do pierwszej części pytania o BMW i ciepłe kraje. Wydaje mi się, robimy wszystko, żeby dopiąć Carrera Cup Middle East, ale gdyby się nie udało nam to, to oczywiście zobaczycie BMK na odcinkach Super OS-owych i nie tylko. Pamiętajcie, że BMW to jest projekt, który trwa. On został może odwieszony na wieszak ze względu na Porszawkę, ale w głębi serca jest. Codziennie praktycznie na nią patrzę, jak jest przykryta. Na nią i na tą drugą budę, która jest kupetą, więc jeżeli tylko ogarniemy się z wieloma tematami i będziemy mieli trochę większe moce przerobowe, no to projekt BMW wraca z jeszcze większym doświadczeniem i z większą siłą. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy jest dla Was. Nie zawsze na wszystko jestem w stanie odpowiedzieć prostym komentarzem. Część tematów będziemy brali do odcinków i będę starał się rozwijać to, więc zadawajcie pytania. Jestem ciekawy, co Was interesuje. Staram się dzielić doświadczeniem i przeżyciami, więc sekcja komentarzy należy do Ciebie.